Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z 4Life'a. W tym odcinku wam pokażę, co przygotowali na Halloween. Jest nawet sporo rzeczy, więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą są wyglądy spawnów, przechowywalni i różnych takich miejsc jak zawsze. No tu są różne takie drzewa z dyniami, same dynie, trupy, pająki, nietoperze, duchy, no jak to standardowo. No i też animowane takie trupy, więc to chyba jest nowość, nie pamiętam, czy w tamtym roku była. O, no tutaj jakaś chatka. Raz tutaj, oj, wam pokażę przechowywalnię. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu. A tu jest nietoperz, pająk. O tak na przykład przechowywalnia wygląda. No i jest też taki klimat, wiadomo, mgła, deszcz i tak. No jak zawsze. Dobra, więc teraz przechodzimy do forum. Dobra, jesteśmy na forum i tak. Jest artykuł od Zbyka. No witajcie, to. Halloween. I tak, pierwszą rzeczą to jest wydarzenie fabularne. Rozpocznie się o 12 w niedzielę, 29 to jest, czyli jutro. Tutaj tak. Cukierek albo cukierek. Czyli zbiera się cukierki po całej mapie. Takie stoją NPC-ty, podchodzi się, oni dają ci cukierki. Gdzie jest dynia, czyli klasyczne no poszukiwanie dyń, no to jak zawsze. Zawsze chyba było. Odkąd ja gram, no to zawsze jest zbieranie tych dyń. No i będzie to trwało wszystko do kolejnego weekendu, czyli do piątego. I też dzisiaj są większe zarobki w pracach. Piszę, że na Discordzie albo na forum, ale to było tak, zaraz wam przeczytam. No nie chcę mi się Discordu odpalać na kompie. I tak, premie były od 13 do 14, od 16 do 17 i od 20 do 21:30. No i dobra, tu jest z forum wszystko, więc znów idziemy do mta. Dobra, jesteśmy w mta i teraz jadę wam pokazać, jak te cukierki wyglądają, bo dynie nie będę wam pokazywał, bo to jest logiczne, no jak widzisz dynię, to po prostu ją zbieraj, bo mi się nie chce szukać. Wiem, że jest chyba w San Fierro, ale już nie będę jechał. I to było gdzieś, to widziałem, a i tutaj na przykład o taki NPC stoi, podchodzi się. Cukierek albo psiku, a ta dzisiejsza młodzież trzymaj. No i on dał tutaj 119 cukierków. Tutaj są cukierki pod F5.
No i w sumie to tyle. No nawet sporo jest, bo tak, dynie, cukierki, wydarzenie fabularne, premie, no to bardzo dużo. No i wiadomo, ten cały klimat taki. Ale mówię o samych korzyściach, mówię, cztery takie rzeczy ciekawe są, bo z tego można ładną kasę z dyń, chyba 30 tysięcy. Z cukierków to tam też kasa i wiem, że też tam chyba jakiś motocykl ma być, bo jeszcze nie wiadomo, jakie będą nagrody, ale coś tam wspominali o motocyklu, więc fajnie. No i wiadomo, no większe zarobki to i większa kasa. No i dobra, i w sumie tyle. Jeszcze niedługo będzie kolejny odcinek właśnie z 4Life'a, ale nie będę mówił o czym. Sami się dowiecie. No dobra, to dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subika i do następnego, cześć.